Cześć, Woody.
Cześć, kumplu!
Mam dwa bilety na największą belgijską atrakcję. Idziesz?
Czekoladowa trasa dla zakochanych? Cody, koleś, lubię cię, ale wiesz, jakby...
Kupiłem te bilety, gdy byłem jeszcze z Bailey. Jak widać, z nią iść nie mogę, więc pomyślałem, że ty chcesz. To zwiedzanie fabryki czekolady. Są próbki.
Nie, dzięki. Chcę się zdrowo odżywiać. Długo przyglądałem się sobie w lustrze i zauważyłem, że widzę tylko 2/3 siebie.
Cześć, Cody. Idziemy do tej fabryki czekolady?
O, Bailey. Twoja psychika pewnie usunęła to bolesne wspomnienie, ale między nami wszystko skończone.
Tak, pamiętam gburze. Ale chcę zobaczyć tę fabrykę. Jeśli nie jesteś dość dorosły, by ze mną iść, to wezmę te bilety.
Dorosły? Proszę cię, jeśli ktoś tu jest dorosły, to ja.
Ej, Cody, twój kocysio spadł. Położyć ci go na poduszce?
Nie teraz, Woody. Dobra, ta, jasne, idziemy. Jako dwoje platonicznych przyjaciół, którzy są w ogóle sobą niezainteresowani.
<laughs> Mógłbyś być moim bratem. <laughs>
<laughs> No to narka, siora.
Cześć, Zack!
Cześć.
Siemasz, widziałeś London?
Nie, ale o 3:00 jest teatrzyk kukiełkowy, a London zawsze na niego chodzi.
Dzięki. Wiesz, zawsze chciałem ją poznać i nie mogę przestać o niej myśleć. Chciałbym jej w jakiś sposób zaimponować.
Zaimponować?
A ty wiesz jak? Pieniądze to nie problem.
Moje ulubione słowa. <laughs> No, kolego, przyszedłeś pod właściwy adres. Wiesz, co by jej się spodobało? Impreza z zaskoczenia. Dziś.
Ma urodziny?
Nie. Ale to niespodzianka. Nie będzie się spodziewała.
Nie wiem, gościu. Może lepiej napiszę jej moją magiczną piosenkę.
Nie, przecież chciałeś jej zaimponować.
Czyżbyś nie lubił mojej muzy?
Nie! Uwielbiam twoje rytmiczne reggae pop brzmienie. <laughs> Ale twoje wyspiarskie nuty przypominają London o jej kochanej cioci Matyldzie, zabitej spadającym nagle kokosem.
Ta. Wielu ziomali tak zginęło. Dobra, jest impreza. Jaki temat spodoba się London?
Zaraz sprawdzę. Cześć, Maja. Mosby kazał mi uzupełnić dane pracowników.
Dlaczego prosił ciebie?
Nazwisko?
Maja Elizabeth Bennett?
Płeć?
Ciągle kobieta?
Ulubiona rozrywka?
Raczej sport.
Ulubiona przekąska?
Ostre skrzydełka, a mój ulubiony palec mały. <laughs> A po co temu Mosbiemu to wszystko?
Nie próbuj zrozumieć logiki pana Mosbiego. To pokręcony labirynt, z którego nie ma wyjścia.